Dzień dobry przy stole. Dzisiaj witamy się z wami niedzielnym śniadankiem.
Buongiorno, Anita robisz breakfast.
Buongiorno. Tak, smacznego, kochanie.
Oh, dziękuję.
Leniwa niedziela w naszym domu. Jak na razie to tylko koty są leniwe. Zobaczcie na tego. Jeden i drugi. Po śniadanku stwierdziliśmy, że przyjedziemy na długi spacer i jesteśmy teraz w Parku Szczęśliwickim. Powiem wam, że już dawno tutaj nie byliśmy, ale pogoda jest całkiem, całkiem przyjemna, więc idziemy na spacerek, połazimy i pokażemy wam co i jak tutaj. Massimo, zobacz, szkoda, że nie wzięliśmy naszych paletek, mogliśmy sobie tutaj w ping-ponga pograć, no.
Ping pong, vedi?
Następnym razem. Co ty na to?
Może być.
To jest coś dla mnie. Idziemy tam? <laughs> Czekaj, ty jak na to wejdziesz, to to się zarwie.
C'è anche la pista degli sci, hai visto? Hai visto la pista degli sci?
Tak, tutaj można zjeżdżać na nartach. Widzicie tutaj z tyłu? Zobaczcie, ile tutaj pięknej jarzębiny. To pierwsze w tym roku. Ale od razu przypomina mi się moje dzieciństwo. Mam nadzieję, że udało mi się złapać trochę klimat tego miejsca. Słuchajcie, tu jest przepięknie. Naprawdę można odpocząć, można się zrelaksować, można spędzić miło czas. Warto tutaj przychodzić i to jest kolejne miejsce tutaj w Warszawie, gdzie mamy takie cuda.
Bella giornata.
Niestety pogoda nas zaskoczyła. Zaczęło lać i to dosyć ostro. A mieliśmy ochotę zjeść dzisiaj na świeżym powietrzu obiadek. I nic z tego nie wyszło. I co zrobimy? Będziemy jeść w domu. Massimo, co będziesz gotował dzisiaj?
Amore, nie ma problemu, jeśli pogoda nie jesteś dobry. L'importante è che ci kochamy tutte e due. <laughs> Ma stiamo a casa.
Ciekawa jestem, czy ktoś zrozumiał to, co ty powiedziałeś.
E dillo, dillo in polacco.
Że nieważne, że pogoda jest beznadziejna. Ważne, że się kochamy, tak?
L'importante è che ci... Tutte e due.
No i nieważne, tak?
Non fa niente. Może jeden dni robimy do domu, nie ma problemu. Może obiad, trochę wino, zobaczymy film e już.
Leniwa niedziela, jak to się mówi, tak?
Tak. <laughs>
Tak, czyli jakiś plan jest. No miejmy nadzieję, że trochę pogoda się poprawi dzisiaj i będziemy mogli gdzieś uderzyć się dzisiaj po południu, wieczorkiem. Ale jak na razie kiepski ten weekend, powiem wam. No ale nic, zobaczycie zaraz, co będziemy robić na obiadek. I na początek dzisiejszego obiadku mamy carpaccio di salmone, antipasto.
Hai visto?
Takie przygotował Max.
Un po' di vino bianco e nie ma problema.
No właśnie, po kieliszku wina.
Pogoda nie dobrze. Widzisz, jesteśmy sentymentalni teraz.
<laughs> Sentymentalny obiad.
Tylko ja i ty.
Tylko ja i ty, no pięknie. To dawaj jeszcze zdrówko, niech będzie. No i koniec.
Proszę bardzo.
Mhm.
Proszę, na zdrowie.
Na zdrowie za niedzielę i długi weekend. A na pierwsze danie po carpaccio Massimo przygotował farfalle al salmone.
Ti piacciono?
Tak, bardzo lubię, z dużą ilością parmezanu pyszności.
Farfalle salmone?
Jak to się mówi, na poobiedni relaks przystało. Jest mocna kawa. I słuchajcie, 2 dni temu dostałam od Massimo jakoś tak, ktoś do mnie pisze, czekoladki. Czereśnie. Czereśnie w likierze. I dzisiaj będzie ich premiera. Wciągnę jedną. Niech nie zauważy. Do kawy w sam raz. Pogoda się poprawiła. O, widzę siebie tutaj. <laughs> Nie, nie widać cię, nie martw się. Ja siebie widzę, nie ciebie.
A tu mi vedi?
Nie, tak, nie, ciebie widzę, ale nie widać cię tutaj.
Ah, naprawdę.
No, prawda, prawda. <laughs>
Jestem invisibile.
Niewidoczny jesteś, duchem jesteś. Duchem.
Fantasma.
Tak, duchem. Dostaliśmy cynk o tym, że znajomi są w centrum, więc jedziemy na spacerek.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz jedziemy się spotkać z nimi.
E co może robić dzisiaj? Tylko spacer.
Tylko spacer. No nie, no nie tylko spacer. Może uda nam się jakiegoś drinka bezalkoholowego napić, co?
I approfittiamo che non sta piovendo.
No właśnie, nie pada, więc trzeba wykorzystać to, że nie pada.
Facciamo un'oretta di spacer nel
I idziemy spotkać się z nimi, trochę posiedzieć, pogadać. Może na jakiś spacerek pójdziemy wszyscy razem. A i tak pewnie zauważyliście, mała zmiana outfitu, żeby wyglądało to jakoś bardziej wyjściowo, a nie dresowo, tak jak dzisiaj z samego rana. I jedziemy na Nowy Świat. Ale mieliśmy nosa. Zobaczcie, cała Warszawa na Nowym Świecie.
Tylko tutaj jest to solo, widzisz?
Tylko wszyscy tutaj. <laughs> Dzisiaj rano byliśmy w parku, to nie było nikogo.
E teraz jest trochę słońce.
A teraz zobacz, ile jest ludzi, no. Wyszło słońce, to wszyscy wyszli na spacer.
Quanti stranieri, mamma mia.
Co ja dzisiaj piję? Bellini. Miało być bez alkoholu, a jest prosecco z sokiem z brzoskwiń. Przepyszne. No i już idziemy sobie teraz spacerkiem w stronę Starego Miasta.
Oh, c'è il ragazzo che fa le bolle di sapone, vedi?
O, no, poczekaj.
Hai visto quanta gente ci sta?
No, teraz można powiedzieć, że jest idealnie. Max, ale może nie idźmy na Stare Miasto, tylko pójdziemy jutro.
No, arriviamo fino al Palazzo del Presidente e poi torniamo dietro.
A, dojdziemy tam do Pałacu Prezydenta i wrócimy z powrotem, tak?
Tak.
No dobra, no to idziemy dalej.
Mi sono belle le fotografie bianco e nero.
I nie wie co bieda, bo gdy potrzeba, to mu rodzinka zawsze nie da. Tato na lato budki ma, w zimę na bębny w cyrku gra, a moi bracia dawaj przyrost.
Ła, bello.
To jak nie chcesz zejść, proszę bardzo.
Massimo, <laughs> podoba ci się?
Hai visto com'è bello?
Trzymasz go?
Zobacz.
<laughs> Jaki ładny. Śliczny.
Il pitto, amore, il pitto.
My już w domku i jak na zakończenie weekendu przystało, chociaż w sumie jutro jest jeszcze jeden dzień wolny, ale Max teraz szykuje burgery i kawałek kiełbaski, bo zostały nam jeszcze z wczoraj papryczki, zaraz wam pokażę. Już kiedyś podawałam wam na nie przepis, ale jak będziecie potrzebować, to pamiętajcie, że na Facebooku znajdziecie przepis właśnie na te papryczki. Także robimy burgery i czas na kolację. Mam nadzieję, że wy już się nauczyliście i jak oglądacie nasze vlogi, to nie siadacie do oglądania vlogów na pusty żołądek. Co mi tu pokazujesz?
Zobaczyć. Piwo.
Piwo, tak, twoje piwo.
Tak, relaks.
Relaks. My już po kolacji. Teraz się relaksujemy. Chociaż Massimo się śmieje, mówi, co, może wybierzemy jakiś film na dzisiejszy wieczór, co ty na to?
Będzie, tak.
Mam pomysł. W związku z tym, że jutro jest poniedziałek wolny, che dici se dziś, che domani giriamo pure vlog?
Oczywiście.
<laughs> Ty nie pij już tyle, co? Tego browara. Słyszeliście to? Oczywiście! Czyli jutro będziemy znowu nagrywać. Jak ty to powiedziałaś? Powiedz to jeszcze raz. Jeszcze raz.
Oczywiście.
No nie, tam to było lepsze. <laughs>
Lascia stare.
Dobra, kochani, kończymy ten dzisiejszy vlog. Żegnamy się z wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!